Cześć wszystkim, witam was w trzecim odcinku z Enter the Matrix. Zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy, czyli na treningach. I zobaczmy, czy kolejny też to będzie trening, czy, czy jednak może jakaś fabuła. Tak liczyłem na to ostatnio. No coś mi się wydaje, że jednak wszystko to treningi, no. Ech. No ale może przynajmniej będą nieco krótsze.
Neo, some bugs in the system. Losing audio and video feed. You're on your own, kid.
O. Jakieś błędy. Niestety wygląda to, że kolejny trening, no. Śnieg pada czasem. Dobra, zobaczmy. Mogę podnieść ten miecz? Melee weapons open up new attacks and increase your damage. No wiadomo, że zwiększa obrażenia, moje bronie nowe. Większość białych broni się mm, zepsuje po używaniu wydłużonym, ale niektóre mają zwiększoną wytrzymałość i ich moc ataku. Się. Ciekawe, gdzie to się wskazuje, pokazuje. Ej, to było zielone jeszcze przed chwilą. Co to się zrąbało? O, teraz to się... Tutaj. Tab. Nie, nie ogarniam. O co tu chodzi? Czemu ktoś się śmieje ze mnie? Jakieś błędy są w systemie, a ja nie ogarniam. Możesz przejść przez drzwi? Nie, nie może. A, może. Mogę sobie je zniszczyć. Slice through the walls to discover an exit. No spoko, ale wygląda to, że chyba tylko drzwi mogę niszczyć. Tak całkiem. A ściany to mogę tylko tak troszeczkę poruszyć.
おらめしゃ。
Jakiś duch. O, dobrze. No gdzie ty spierniczasz? Chcesz ze mną walczyć? Ej, to nie fair. No i gdzie on polazł? Dobra, nie wiem. Zasada prawej ściany. Tu jesteś. Focus wall run. Run through the wall. O, bieg po ścianie. Fajnie. Run directly at wall to run up. Ta, i to się będzie z tym psuło. Spoko, dobra. Use for running to move around hazards. No, czyli niebezpieczeństwo, żeby omijać. Po to bieganie po ścianie. Spróbujmy.
こっち。
Udało się.
ちこっち。
Tutaj idziesz. Dobra, tu już nie ma za dużo wyboru, gdzie iść. Znowu się coś psuje. Zastanawiam się, czy nie mogę coś robić z tym faktem, że tam czasem się zaświeci na zielono, ale chyba nic. Uuu. Niebezpiecznie. Dobra, spróbuję to przebiec znowu w ten sposób.
こっち。
No chyba dobry jestem w tym w miarę. Okej, widać już ten moment, w którym się ten fokus bardziej nie ładuje. Ten limit taki mniejszy. To było bardzo bliskie. Oj, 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 oj. No tak, bo tu na ścianie to gówno było. Wszystko jasne, czemu straciłem zdrowie. No i gdzie teraz mi to zrobi? Teraz już bez znaczenia w sumie.
めしゃ。
Chciałbyś, ziomek. Zobaczymy, czy będziesz taki sprytny. O, ludzie inni. O nie, wszyscy są w walce ze mną. Link up attack. Używaj prawej myszki, żeby z, no, przeciwnika zasunować. Dobra, no wiadomo wszystko. Jeżeli będę miał problem z przechodzeniem tej gry, to wtedy się wrócimy do tych wskazówek wszystkich. Bo ja i tak nie zapamiętuję tego, nie zapamiętam. Po prostu doświadczenie <clears throat> czyni mistrza, a nie teoria sama prosta. Ale czasem braki teorii może bardzo zaszkodzić. No, pozbyłem się wszystkich pachołków, to teraz przyszła pora na główne danie. Przez chwilę tylko jedna głowa była widoczna. Co to, szafa? Do Narni? Zdrowie to było, super, jak dobrze, że moja postać czasem jednak rozwali te rzeczy. O nie, jak mogę zniszczyć obraz, Neo? Przecież obrazy fajne. I nic nie wypadło i tak z niego. Tutaj ktoś jest. A, to sobie ćwiczą. Ojej, nie chciałem wam przeszkadzać, przepraszam. No i wszyscy mnie zaatakowali. A pewnie o to chodziło. Ale walka z nimi jest prościuteńka. Neo się nawet nie patrzył na nich przez chwilę. Patrzcie, gdzieś tam weter, a miecz sam go jakby ciągnął do walki. Czy mi się wydaje, czy ja co chwilę... Tak. Ja wymieniam broń na kolejne inne. Dlatego ta wytrzymałość mi się nie kończy cały czas.
お前を我々の扇を盗みに来たのか。いや、カルを拙者の倒すことができるならば扇を伝授しよう。
Dobra, myślę, że to nie będzie wielkie wyzwanie, żeby pokonać cię, ziomek. Chociaż widzę, że całkiem... Oj! Nie wiem nawet, czy tego uniknąłem, ale mnie ogłuszyło. Nie no, gościu nie jest jakiś specjalnie mocny. Tylko trzeba uważać, żeby... O właśnie. Czasem jednak uniknąć tych ciosów.
Oj, oj, oj. Dobra, dobrze, że uniknąłem tego kombosa. Pokonany!
Neo, can you hear me?
Barely. What's going on?
Looks like you must have been inside my code again. Damn it. Okay, whatever happens, don't die on me, Neo. May not be able to pull you out in time.
Dobrze, dawaj mi tego skilla fajnego, Killing Blowa. To rozumiem, pewnie tylko się będzie tyczyło broni takiej. A może i innych. Ale strzelam, że tylko tej. No, zwiększone paski, super. Shift L, mouse dwa, żeby się załadować i pójść, żeby wykonać dewastujący atak. Uważaj, kiedy się ładujesz, jestem podatny na ataki. Mogą mnie zaatakować i przerwać mi to ładowanie. Dobra, dałeś mi kogoś do poćwiczenia. Duch już zniknął, więc trzeba szukać innego wyzwania. Uuu, a tu się pali w ogóle.
Neo, watch out. This place is starting to fall apart.
To właśnie widzę. Zastanawiam się, co w tym... Wow. Ojej, tu był gościu. Dobra, zobaczmy, czy... W sumie nie to chciałem zrobić, ale wyszło też śmiesznie dość. Chciałem się zrobić Killing Blowa. No. O, miecz mi się zniszczył. Nie! Bez miecza jestem taki nieporadny przeciwko nim. O, dobra, mam już miecz. Widzę, że gra już mi nie będzie za bardzo podpowiadać, że potrzebuję się tam gdzieś odnowić. I tutaj chyba muszę zrobić bieg. O rany, prawie mnie trafiło to. Ten ogień znaczy. Prawie mnie sięgnął. Dobra, shift i ładujemy. Dobra, to było, to był zły pomysł. Nie miałem chyba wystarczająco um, tego fokusa. Dobra, teraz może? Ej, jak ten fokus mi się szybko kończy, to jest nie fair. Znaczy szybko się ładuje, ale o. No dobra, nieważne. Najważniejsze, że gość się pokonuje.
Sorry about that, Neo. Everything's under control now. Morpheus wants you outside.
O, Morfeusz. Spotkajmy się w końcu. No, gdzie jest? Będzie walczył ze mną?
As you can see, this program was designed for multiple opponent combat training. Cypher didn't think you would make it through the burning hall. Well done. Now, focus. Here comes the final wave.
Uuu. Dobra, chwila, bo te głosy to jednak są troszkę za głośne. Wszystko jest troszkę za głośne. Dobra, tak będzie git.
Final opponent.
に手がが潜んでるのか虫でんざいぞ。
O. Mogę się poskradać do nich? Chyba nie. Ale klimat w ogóle jaki taki japoński, horrorowy, coś takiego w tym stylu. Afro Samurai w ogóle.
涼しい。
Nie widzą mnie? A tak! <laughs> Oczywiście, że musiało wyskoczyć podpowiedź tuż przed zadaniem ciosu. Używaj myszki drugiej. Um. No dobra, dobra. Jak ktoś pierwszy raz ma w ogóle myszkę i klawiaturę w, w rękach, no to może i te podpowiedzi byłyby dobre, ale bez przesady. Uuuu! Ale kozacki finisher. O to chodziło. Muszę się przełączać między nimi trochę. No właśnie, coś w tym stylu. Ale ładnie ich pokończył. Już same nubki wyszły. Oj, uniknij tego. Jakiś miecz? Potrzebuję miecz. O, dobra, git. I teraz ty tylko zostałeś. Oj. Jednak trochę mi zadał obrażeń. Interesujące. Aj, aj, aj. Ja chyba wiem, co się czasem dzieje, bo ja naciskam raz shifta, raz controla. I dlatego się dziwne rzeczy wyskakują. No ale nic. No, a jebnij go. Dobra. No i dobra, wykoń... albo nie jeszcze, nie wykończony. Jakimś cudem uniknąłem tego ciosu. Dobra, nowa broń, kozak. Załatwiłem wszystkich morfów.
My friend, you are a natural.
Pewnie. To to jeszcze nie koniec chyba.
イージェーさんはおかしなやつですね。 <laughs> まやちゃんピンポン大好き。でも J 君、いつも狭山煎茶飲みたいですね。
Eee, liczyłem, że Path of Neo będzie jednak o fabule bardziej, a to same treningi, są to treningi.
質問 があるです か？ローガ ン さんに聞く。
Jeszcze się tak wydłużające, głupio. No, spróbuję do nich podejść po cichaczu, o. Świetnie, Neo. Nie, no nie wiem, może jeszcze nie umiem skradania. Na nich! Ojej, ja nie mam miecza już, niedobrze dość.
Ale go ładnie walnął. Dawaj miecz swój. Oj. Przerzucił mnie nad ogniem. Ale spoko. I teraz ten. I ten teraz. Oj. Uważaj. Tak, zabierz mu miecz. Aj, nie zabrał. Kurczę, oni są dosyć ciężcy, jeżeli się nie ma broni. Chociaż, znaczy... Moje ciosy zadają o wiele mniej obrażeń i to jest najgorsze. Już sobie fokus, dobra. Ale, ale, ale użyłem tego fokusa, no bardzo mi to dużo dało. Czy ja wiem, czy to mi cokolwiek dało. Ej, chyba kogoś załatwiłem, bo wyszli pachołki. Tylko czy w związku z tym jest gdzieś miecz leży? Czy tym razem już gra postanowiła, że nie da mi tej sposobności, żeby było trochę mi łatwiej? O! Fajny kombosik. Chyba już go kiedyś zrobiłem. Teraz się dało. Są miecze! Biorę. Pięknie. Ej, czemu Neo nie chce wyciągnąć miecza? Halo? Mogę sobie oddalić, ale kozak. Ale Field of View wielki. Chyba wolę trochę bliżej go. Może nie tak blisko. Tak, żeby postać było przynajmniej widać całą. Chyba tak będzie najlepiej. No, zbieram sobie ten... O, bo czasem zrobi ten przewrót, a czasem nie. Nie zależy to raczej ode mnie. O, no i jest w końcu przeciwnik finałowy. A nawet paru. O kurna. No ci to pewnie będą kontrolować moje ataki sporo. Uuu, trzech minibossów naraz. Niezbyt dobrze. A ja jeszcze zdrowia nie mam. Kurna, naprawdę tyłu nie uniknął? Podnieś się, podnieś się. Shifta. No i już mi się skończyło. Ej, oni nie są tacy bardzo mocni. Znaczy mają mało zdrowia. Mogę to wykorzystać na swoją korzyść. Ale ładnie go pociachał. I teraz jeszcze ty. Hej. No i po was wszystkich. Jeszcze zbiorę sobie miecz na koniec. Ale końcówka piękna. To mi się podobało. <laughs>
Excellent swordplay, Neo. With a focused mind, nothing can stand between you and the path you choose. Let's load up the time trial.
Time trial? Jeszcze coś następnego? Może w końcu wyjdę z treningu? A jednak nie, znowu mnie wciąga w to śmieszne menu wyboru czegoś. Ale to jest trochę beznadzieja, no bo po prostu sami spójrzcie, ile to jest w ogóle rzeczy takich do nauki.
Ej. A. <gasps> Ty, zobaczcie, bo ja wcześniej niby nakliknąłem na to, na Tornado Throw, ale wygląda na to, że odblokowało się totalnie co innego. Hmm. Całkiem ciekawe. O, zobaczmy. Można sobie podejrzeć każde, więc wykorzystam. A, to chyba kojarzę z pierwszej części. Z Enter the Matrixa. Dobra, dawać mi kolejny poziom w takim razie. Jest taka przejściówka tylko, a nie wybór. Kawiarenka. Hmm. Chyba. Albo dojo. Survival Battle. Zdobądź sześć tysięcy punktów w pięć minut, aby wygrać. Hmm, czyść falę, żeby zdobyć bonusowe punkty. O, w końcu coś takiego fajnego i mniejszego arcade'owego. Hmm, pozbądź się przeciwników, żeby zdobyć punkty. Wyższy punkt. Hmm, zdobywaj wyższy wynik. Zdobywanie lepszych obrażeń. Załatw przeciwników z wieloma ruchami i maksymalnym wynikiem.
Rules of this program are simple, Neo. Defeat an enemy, get points. Achieve the goal score within the time limit, and you win. The more advanced your technique, the more points I'll give you for each enemy defeated.
Spoko. <laughs> Jakie, jak z toporkami wyszli na mnie. Szybciej, szybciej. No, ze wszystkich stron przychodzą. Armia toporków harnasiów z gór. <laughs>
Fight!
Fight. Ojej, nie chciałem takiego widoku, dajcie spokój. sześć tysięcy. Czyli muszę mieć tysiąc około sto osiemdziesiąt na minutę. Oni są na schodach, to jest bez sensu nieco. O, pięknie. O to chodziło, o ten kombos. Tu są jakieś zdrowia, ale to nie potrzebuję.
You get bonus points for each wave defeated. Think you can get the record?
No, jak będą na mnie przychodzić przeciwnicy, jest cokolwiek, to może. Mid-air grab. Get enemy on defeat. O, mogę sobie go złapać i otrząsnąć o ziemię, spoko. Coś mi się wydaje, że jeżeli nie będę tu za dużo kombosów korzystał, to mogę nie zdobyć tych sześciu tysięcy. No dawaj, skorzystaj z jakichś więc innych tych rzeczy. O, dobra, ty patrzcie, ile z shifta dostaję punkcików.
I'm adding a new enemy type. He's upgraded with a ranged attack.
Dobra, raczej się uda sześć koła. Ojej. Oj. On, on te, ma jakieś... On daje więcej punktów, spoko.
Gdyby jeszcze jego ten cios przechwycił. A, szkoda. A już liczyłem, że się uda tak parę naraz, nie? Dobra, sześć punktów, znaczy sześć tysięcy to będzie easy, totalne. Raczej.
You made it to round four. Here, see if you can put this staff to good use.
Ale to jest na górze, ja tam nie wejdę. Inventory, inventory controls. Event, inwentarz. Dobra, a jak zajrzeć do ekwipunku na przykład? Um, nie mam pojęcia. Może mogę tam wspiąć się? O, jak kozacko. Je, yeah, mam belkę. No, z belką trochę więcej punktów będzie, bo i trochę inne ciosy generalnie. Ładnie go walnął, chociaż z tym kombosem to by fajniej wyszło, jakbym tego większego, lepszego dziada pocisnął. Ale go przycisnął do ściany. Mogę rzucać e, przed tymi brońmi białymi, żeby <laughs> zaskoczyć oponentów. Taking control przez T to charge up and throw. O, spoko. Są mogę niektóre odzyskać, jeżeli nie trafię, a inne mogą się zniszczyć na kontakcie.
Incredible. One more wave and you're gonna break Morpheus's record.
O, spoko, rzuciłem w okno. <laughs> Ale nieważne, mogę to odzyskać. Ale czy chcę tak naprawdę? Uniknąłem tego? Nawet nie wiem. Co tu się stało? To ja dostałem. Możesz to rzucić? Oj. Rzuć to, dawaj. <laughs> Ja dostałem i gościu dostał. Spoko. Ja nie chcę tego. Ojej. Ja nie chcę siekiery. Siekiera ble. Ja chcę ekwipunek jakiś. Nie ogarniam, nie? O, dobra. To jest pod tymi strzałeczkami. Znaczy nie, nie pod strzałeczkami. Pod tym. Um. Oj. No, pod jedynką, dwójką, trójką i tak dalej. Tak. W poprzedniej części, zdaje się.
That's a new record.
Nowy rekord? Wow, super. Ciekawe, czy na hardzie też by było tak łatwo. <gasps> To jaki kozacki ruch wykonał nasz bohater. No, za to było chyba sporo punktów. Dobra, dajcie mi... No, spadłem sobie, pięknie. E, moje, mój kijek czy coś. Dobra, już nie ogarniam.
No naciskam, ale nic nie daje to. No cóż, nie wiem. Dobra, jeszcze osiemset punktów tylko. Chociaż obawiam się, że mogę nie dożyć do tego. Oj, ja mam niesamowicie mało zdrowia.
Morpheus, you've gotta see this.
trzysta punktów. Dobra, ja naprawdę muszę ich jak najszybciej załatwić wszystkich. Pięknie. Oj. Uniknij. No nie, bez jaj, nie uniknął tego. Dobra, mam sześć tysięcy, proszę mnie stąd wypuścić. <laughs> Ale mu trafiłem w miejsce śmieszne.
Incredible! You're a god in here, Neo.
Ej, ale daj, ja chcę wydostać się stąd. Może w tej beczce będzie zdrowie? Jak on biegnie jak w jakimś Garry's Modzie, co? No nie, nie mogę rozwalić beczki. Niedobrze, bardzo niedobrze. Jeszcze trzydzieści sekund, żeby przetrwać. Na dobrą sprawę nie wiem, czy chcę atakować ich w ogóle. Czy może nie? Dobra, poatakujmy. Może będzie osiem koła? Jakimś sposobem? Oj. Ja mam bardzo mało zdrowia. Ja mam bardzo mało zdrowia. Bardzo mało.
Time's up.
Time's up. Dziękuję.
Congrats, Neo. That was amazing.
Jej, przecież to było tak blisko. Ja byłem zombiakiem przez chwilę. No, fajna muzyczka. Nawet. No i co, dostałem nowy cios, zakładam? Chyba tak. Chyba widocznie tak. Uff, uff. No to już było pewne wyzwanie, muszę przyznać. Tylko czy to dali fokus? O, tym razem chyba gdzieś indziej odblokowałem tą umiejętność, bo nie wygląda. Albo nie odblokowałem tym razem żadnej. Um, no cóż, muszę jeszcze przyciszyć te dźwięki, bo one są tak jeszcze trochę za głośne, no. Hmm, czy chcę zaczynać jeszcze kolejną rzecz? W sumie nie. Skończymy sobie w tym miejscu. Mam nadzieję, że się podobało, że będziecie oglądać kolejne. W kolejnych, nie wiem, chyba dalszy trening. Na razie.